Cześć, siemaneczko, ja jestem Patryk. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pokażę wam, jak ustawić sobie opcję, słuchajcie, tak, opcję ustawienie graficzne tak, żebyście mieli po prostu, na przykład jeśli gracie na laptopie, jak ja, proszę bardzo, to jest mój laptop, i chcecie sobie pograć z kolegami, zagrać sobie Minecrafta, ale wam się strasznie zacina, jak ja miałem na początku, to obejrzcie na pewno ten odcinek i przed zaczęciem i przed obejrzeniem w ogóle tego odcinka nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, ponieważ jest to ważne, i komentarz, czy chcecie więcej takich odcinków i może nawet zrobię z tego serię, jak pokazuję, jak na przykład zrobić sobie, że macie szybszą, nie wiem, przeglądarkę i inne, inne rzeczy. No to pierwsze, co wchodzicie, to jest, możecie po prostu w menu być albo wejść po prostu sobie do gier, ale to nieważne. No to wchodzimy w opcje, potem wchodzimy w ustawienia graficzne i po pierwsze, co ustawiamy, to jest rozdzielczość wypełnienia ekranu w pełnym ekranie obecna. Ustawiamy się na obecną, to oczywiście już od Was zależy. Przenikanie biomów wyłącz najszybsze. No to ja mam włączone. Jakość graficzna dokładna i to rzeczy. Ale najważniejsze to jest zasięg renderowania. Słuchajcie, ja mam na 5, ponieważ ustawiłem sobie tak, że po prostu komputer, jeśli macie taki podobny komputer do mojego, to jest Dell. No to jeśli macie, to jest dokładnie taki Dell Latitude E600 400. Jeśli macie taki laptop, no to ustawcie sobie na piątki, spróbujcie coś tam zrobić, ponieważ potem renderowanie jest lepsze i w ogóle. Drugie to jest maksymalne FPS-y. Ja zawsze bieram bez limitów, ponieważ jeśli ustawicie na 10, no to będziecie mieli maksymalnie 10. Zawsze bieram bez limitu. Jakość grafiki dokładna. Zawsze nie bierzcie szybkiej, ponieważ jeśli ustawicie sobie na 5 kratek i na szybkie, no to będzie wam strasznie lagować. Także dokładną zawsze ja dokładną zostawiam. Gładkie oświetlenie maksimum to zawsze, no tutaj zawsze zostawiacie, no chyba że sobie tam chcecie coś zmienić. Tutaj jest poziom minimappingu, animację chodzenia, takie rzeczy. Chmury ładne. Oczywiście tutaj jest też ładnie. Wskaźnik ataku celownika, chmury ładne, ciastki, syfkie, cienie bytów, włącz. I właśnie to jest ważne, słuchajcie, także jeśli chcecie, to zróbcie sobie screena. Tak to u mnie wygląda. I po tym, jak to zrobicie, to powiedzmy, że wejdę sobie teraz na byle jaki serwer.
Na przykład wchodzę sobie na byle jaki serwer. Tak. O, i to jest akurat serwer na... O kurde. Zapomniałem, że wcześniej biłem się tutaj. To jest z kolegami serdecznymi. Dobra. Jak widzicie, jest. Działa, słuchajcie, nawet jak widzicie, działa szybko. Pięknie zasilane, szybko, pięknie działa. <laughs> Nie patrzcie się na skina, takiego sobie wybrałem, słuchajcie. A jeśli chcecie, słuchajcie, poradnik, jak zainstalować Minecrafta na laptop albo na tam komputer, na co tam macie, to oczywiście dajcie znać. Jeśli chcecie, żebym takie coś zrobił, to dajcie oczywiście znać w komentarzu. I co, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że następnym razem nie będziecie mieli takiego problemu, którym będziecie się trudzić tak długo jak ja, bo się trudziłem z tym problemem, a z tydzień się trudziłem z tym problemem i myślałem, jak to robić, patrzyłem na YouTube'a, a okazało się, że jest to strasznie łatwo, że strasznie łatwo można to zrobić. Nawet nie trzeba tutaj dużo wyjaśniać i w ogóle. Także to by było na tyle i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!